Cześć! Chciałbym pokazać Wam dzisiaj, w jaki sposób ja radzę sobie z ustawieniem zagłębiarki. Jest to zagłębiarka Makita S P sześć tysięcy. Mam ją dwa lata. No i czasami się zdarza, że się coś roz-, rozkalibruje. Yy, od czego zaczynam? Przede wszystkim kąt prosty i od tego by należało zacząć, żeby ustawianie, yy, samej już pilarki względem prowadnika. Ja do tego używam takiego przyrządu z Neo. Jest to wygodne. Jeśli nie macie kątownika cyfrowego, możecie użyć jakiegokolwiek zwykłego. Ustawienie piły kątownikiem. Zacznijcie od tego, że wyłączcie ją z prądu. Pilarkę mamy już wpiętą do odkurzacza. O, paluszki mamy raz i nie odrastają. I teraz tak, wysuwamy tarczę. Przykładamy kątownik. Ja muszę zwiększyć głębokość. Dajemy oczywiście na maksa, żeby mieć większe pole do porównania. I teraz tak. Pamiętajmy o tym, że zęby są szersze od tarczy, przynajmniej w moim przypadku. Jest to tarcza akurat C M T. Przykładamy kątownik. I tutaj należałoby się skupić na tym, żeby utrzymać kąt równoległy pomiędzy, tak jak widzicie, kątownik trafił nam w zę-, w ząb, więc mamy, patrzymy na szczelinę, czy jest równoległa, ewentualnie się przesuwamy i dosuwamy idealnie do tarczy, tak jak widzimy, u mnie jest kąt prosty. Zobaczmy teraz, jak to by wyglądało kątownikiem cyfrowym. Przy ustawieniu kątomierzem cyfrowym weźmy pod uwagę, abyśmy mieli to na w miarę prostej płaszczyźnie postawione, ponieważ kątownik się kalibruje, kątomierz właściwie się kalibruje do danej powierzchni. Ustawiam na zagłębiarce, jednak trzeba patrz, pamiętać, że tu są rowki. Jak ustawimy krzywo, to nam zajdzie. Robię reset. A najczęściej, bo stół też się potrafi machnąć. Najlepiej docisnąć sobie szynę. Tak jak widzimy, już mamy zero przecinek pięć stopnia. Oczywiście takie dane potem nie będą miały znaczenia przy składaniu naszych korpusów czy jakichkolwiek mebelków. Jeśli chodzi o ogranicznik kąta prostego, w naszej, to bodajże był to Imbus trójka. W naszej zagłębiarce mamy dwa otwory tu, jeden, tu znajduje się drugi. Luzujemy śrubek ustalający nam kąt. One są dokręcane dość mocno, ponieważ rzadko używam regulacji kąta. Wiadomo, przy meblach kąt prosty przeważa, z drobnymi wyjątkami.
Mamy już naszą piłę wyluzowaną. Jeszcze troszkę trzeba popuścić. To wydmuchajmy syf, jaki się tu znajduje, ponieważ będzie on powodował przekłamanie pomiaru. Następnie ustawiamy szynę, ustawiamy nasz kątownik, resetujemy go z powrotem, aby uzyskać pomiar jak najdokładniejszy. Mamy wyzerowany, przykładamy do tarczy. Jest osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden. Czyli tutaj ja tak naprawdę nie mam co robić. Natomiast wy, jeśli macie tarczę yy, odchyloną, pochyloną za bardzo na szynę, czyli macie kąt w tamtą stronę się kładzie, to dokręcacie te dwie śrubki. I trzeba to robić metodą prób i błędu do ustawienia odpowiedniej wartości. Jeśli y, macie ją za bardzo oddaloną od szyny, to je wypuszczacie, ponieważ tutaj są dwa takie y, odbojniki, to wkręcacie po prostu te odbojniki i luzujecie. I teraz tak, co ja zauważyłem? Nie jest ważne, żeby były one wkręcone o taką samą ilość obrotu z przodu i z tyłu. Po prostu musicie regulować jeden i drugi, aż dojdziecie do odpowiedniego kątu. I co ważne, przy regulacji kątu odkładacie sobie powiedzmy kątowniczek z powrotem. Tutaj u nas utrzymam może kąt. No mniej więcej utrzymuję, chociaż trochę ten stół jest może chybotliwy. Spróbujmy tak. Jesteśmy na zero. Przykładacie z powrotem i widzicie, co się dzieje. U mnie, jak widać, trochę też pracuje. Ale oddalcie. Odłóżcie piłę na czterdzieści pięć, połóżcie z powrotem i dokonajcie jeszcze jednego pomiaru. Ponieważ wam w tym momencie będzie szalał, nie dojdzie, coś się, coś podejdzie, nie? I jak tak spróbujecie kilka razy, to w końcu utraficie w ten odpowiedni kąt. Ja, ponieważ mam dziewięćdziesiąt ustawiony tak jak należy. Jeszcze sprawdźmy jeszcze raz. Jest zero jeden. Jest osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. Nie ruszam już więcej. Jest idealnie. Metodą prób i błędów. Dokręcając, odkręcając i przede wszystkim manewrując w między-, w międzyczasie, odchylając ją z powrotem do czterdziestu pięciu i zamykając, powtarzacie tą czynność, zdejmując piłę z szyny i wkręcając lub odkręcając dwa imbuski. Są to dokładnie te. Imbus jest trójeczka.
Co z kątem czterdziestu pięciu stopni? Kąt czterdzieści pięć stopni ustawiacie ponownie, ponieważ piła ma ogranicznik. W tym miejscu jest, y, przygotowana śrubka. Najlepiej sobie zablokować, żeby Wam za bardzo nie odpadało, aczkolwiek i tak będzie odjeżdżać. Ja jeszcze sobie złapię ściskiem, bardzo polecam. Jeśli chodzi o kąt czterdzieści stopni, czterdzieści pięć, ustawiacie go tą śrubką, wkręcając ją imbuskiem lub wykręcając. Tylko co ważne, tu jest przełącznik, bodajże czterdzieści osiem i czterdzieści pięć stopni. Musicie go zablokować w tej pozycji, ponieważ może inaczej możecie sobie wkręcać śrubkę do woli. To nic nie da. Jeżeli już przekręciliśmy, ustawiamy sobie kątomierz, wciskamy piłę, wyciągamy, blokujemy, bo będziemy tak prawdopodobnie w tej pozycji pracować, bo to jest naturalna pozycja przy pile. Kalibrujemy go na zero. Cyk. Mamy zero? Nie mamy. zero jeden. Zakładamy, co mamy? czterdzieści trzy sześćdziesiąt sześć. Teraz prosty temat. Wkręcamy naszą śrubkę, odpuszczając i dopychając nieco raz, ponieważ materiał, który się tu zbiera, bałagan, który się tu zbiera, robi nam problem. I mamy kąt czterdziestu pięciu stopni. Wiadomo, to i tak jest kwestia, jak na, napchniecie tarczę w danym momencie. Odpuszczamy, przekładamy jeszcze raz. Mamy czterdzieści trzy sześćdziesiąt osiem, duże wahanie nam się zrobiło, ale zakładam z powrotem tutaj. Mam zero zero trzy, więc nie ruszam. Zakładam z powrotem i patrzę, co mam. Mam czterdzieści pięć, mam. Ok, ściskam. Wracam z powrotem do dziewięćdziesięciu. Sprawdzam jeszcze raz dla wszystkiego dziewięćdziesiąt. Wiadomo, że w tej pozycji mamy szynę już inaczej ustawioną, więc musimy zresetować, ponieważ dociskamy, to wszystko też pracuje, nie? I czasami takie małe wahnięcie może nam potem zrobić błąd. A prawda jest taka, że im dokładniej to zrobimy teraz, tym dokładniej nam to zagłębiarka odda na materiale. Kalibracja. Ok, poszło. Jest źle.
Puścimy jeszcze raz. Jest dobrze. Przykładam tutaj. Mam osiemdziesiąt dziewięć. Waha się. No dociśniecie, wiecie, będzie się wahać więcej lub mniej, ponieważ tak jak widzicie, to też nie jest super sztywny i super dokładny sprzęt, ale mamy osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery, możemy to śmiało zostawić. Zakręcam i przechodzimy do kolejnego etapu, czyli ustawienie zagłębiarki równolegle do szyny. Szukając w sieci materiałów dotyczących ustawienia zagłębiarki względem szyny, nie podob-, dlaczego zacząłem? Nie podobało mi się to, y, sposób cięcia maszyny w materiale. To, że w momencie, kiedy używałem podcinaka, bo wiadomo, piła ma teoretycznie podcinak, y, załączany dźwigienką. Y, jak załączałem podcinek, robiłem rowek. Było oczywiście ładnie cięcie igła. W momencie, kiedy wyłączałem podcinek, szedłem na pełną głębokość, uzyskiwałem przesunięcie względem podcinaka i zacząłem próbować. Co wyszło z moich prób? Piła posiada regulację y, równoległości, że tak powiem, względem szyny tymi czterema śrubkami. Luzując je, ja może pokażę, chociaż sobie rozkalibruję, ale to najwyżej potem poprawię. Luzujemy powiedzmy dwie przednie i możemy sobie stopę naszej zagłębiarki regulować w prawo lub w lewo. Są to małe zakresy wartości, tak jak widzicie, ale jakże jest to ważne przy ustawieniu odpowiedniego cięcia. Przy kalibracji jakiejkolwiek piły bardzo ważne są ściski. W momencie, kiedy ich nie założycie, będziecie mieli cały czas drobne przekoszenie. Ja akurat używam ścisków Pichera, tylko gdzieś. A, drugi jest pod szyną. Wkładam, ściskam, podłączam zasysanie, podłączam zasilanie, włączam i jedziemy. Pojedziemy najpierw w trybie podcinaka. Nacięliśmy sobie fragment, teraz wjedziemy na pełną głębokość materiału.
Widzimy tutaj y, przesunięcie piły w momencie jazdy na pełną głębokość. I tego nie unikniemy, przynajmniej według mojej opinii, ponieważ jeśli zaczniemy centrować to idealnie na zero, w tym momencie, kiedy będziemy jechali, będziemy wyrywać laminat z tyłu. W jaki sposób ja ustawiam zagłębiarkę? Wjeżdżam materiał w materiał w dowolnym miejscu na środku i przejeżdżam kawałek w ten sposób. Następnie wjeżdżam w materiał z tyłu. Tak jak widzieliście, dojechałem w kawałek wciętego wcześniej materiału. Tu nam się zrobił uskok. I teraz tak, aby ta piła była, yy, aby ta piła robiła nam jak najmniej odprysków, musimy ten uskok zrobić jak najmniejszy. Teraz tak, jeśli chcemy ten uskok zmniejszyć, luzujemy te dwie śrubki i przesuwamy przykładnicę w kierunku do tarczy, tak aby zmniejszyć jej odsunięcie od szyny, yy, zmniejszyć odsunięcie przodu, tar-, przodu stopy od szyny. W moim przypadku delikatnie ściągam, ściskam i dokonuję kolejnej próby. Zaczynam ponownie od wjechania w temat materiału na pełną głębokość w dowolnym miejscu. I kolejny raz wjeżdżam w materiał, jadąc trochę bardziej z tyłu na pełną głębokość, ponieważ na pełnej głębokości, jak ustawiamy maszynę na pełnej głębokości, a nie na mniejszej, jesteśmy w stanie to przesunięcie bardziej skorygować.
W tym momencie uzyskałem taki uskok, który będzie dla Was bardzo słabo widoczny. I ja taki uskok zostawiam. I u mnie to zostaje, ponieważ wiem, że jak dam, zrobię to dokładniej, zrobię to na zero, będzie mi tyłem wyrywało laminat z drugiej strony, a tego też chcę uniknąć. I teraz co należy zrobić na koniec? Listwa ma, szyna nasza prowadząca ma gumę antyodpryskową. Ja tą gumę niedawno wymieniałem, dlatego też nie, ch- nie chcę jej ruszać. A jak się przyjrzymy, widzimy, jak widzicie na zbliżeniu, w moim, w, teraz w tej chwili przy tej kalibracji wycinamy delikatny ząbek. Dlatego ja teraz od nowa przesunę się, przejadę cały materiał na dwa razy i zobaczymy, jak wyszły obie krawędzie z jednej, jak i z drugiej strony. Dalej poza materiał nie wyjeżdżam, ponieważ jak piła spadnie z mojej szyny, zrobi mi wcięcie na, wcięcie na gumie, które będzie mnie oszukiwało. Obejrzyjmy teraz tak. Moja guma została przycięta, idzie na równo z materiałem, w związku z czym nie wymieniam jej w tym momencie. Ale jeśli macie coś takiego, że zostanie Wam duża krawędź, nie? I będziecie mieli taki chociażby tutaj taki malutki uskok, no to trzeba ją niestety wymienić. Stestujmy sobie, jak, jaka będzie jakość naszego cięcia. Ustawiam szynę. Oczywiście tutaj efektu nie zobaczymy na tej płycie, ponieważ jest to płyta dwunastka. Ja ją używam na plecy pod lustro do szaf przesuwnych do systemu Sebrola. Ale ustawię sobie płytę.
Spróbujemy uzyskać jak najbardziej gładką krawędź. Lecę raz z podcinakiem, drugi raz bez podcinaka. Mamy docięte. Sprawdzimy sobie teraz, jak wygląda nasza krawędź. Oczywiście, tak jak mówię, na tym materiale nie uzyskamy jakości fine cut, aczkolwiek myślę, że myślę, że nie jest źle. Wiadomo, ta krawędź nie będzie, jeśli docinam formatki, jeśli mam krawędzie widoczne, to także dwie krawędzie są widoczne, to po-, podcinam sobie frezarką, zazwyczaj frezuję, ponieważ no czegoś takiego bym nie zostawił. Zobaczmy, jak wygląda druga strona. Przesuńmy sobie te zabawki. Natomiast druga strona jest, no jest igła, no. Można się golić. I wolę coś takiego uzyskać, ponieważ dzięki temu wiem, że jak docinam jakiekolwiek blendy, czy to są blendy górne, czy to są blendy dolne, to docinam je po prostu na odwrót. I ta krawędź widoczna jest wtedy bardzo ładna. Co zrobić, aby uzyskać tę jakość cięcia jeszcze lepszą? Ustawmy piłę nie za głęboko. Ustawię sobie głębokość cięcia delikatnie poniżej tej głębokości, czyli coś takiego, żeby ząb wyszedł, ewentualnie można do połowy zęba zrobić. Ustawiłem na dwadzieścia milimetrów, żeby też nie za nisko. I wykonamy kolejne cięcie i sprawdzimy, jak nam teraz wyjdzie. Niestety, jak tniecie o pełną tarczę, nie zostawiacie marginesu na odpadu, nie zostaje. Zagłębiarka to robi bardzo dużo syfu. Aczkolwiek się zastanawiam, czy jest sprzęt, który tego nie robi. Być może, być może kiedyś będę miał okazję popracować z czymś lepszym. Na razie mam to. Jak wygląda teraz krawędź? W tym momencie krawędź wygląda bardzo dobrze, przynajmniej z tej strony. Można by było ją zostawić jako widoczną. Myślę, że wygląda to dobrze. Z drugiej strony Również wygląda to bardzo dobrze. Podsumowując, na sam koniec weźcie jakiś odpad, przetnijcie sobie jeszcze go dwa trzy razy. Macie piłę ustawioną na pełną głębokość na tam zero przecinek pięć czy zero przecinek cztery milimetra tego uskoku. W momencie, kiedy będziecie cięli na mniejszym uskoku, będzie cięła, uważam, bardzo fajnie. Jeśli macie jakieś fajne uwagi, zapraszam do komentowania. Jest to pierwszy film na tym kanale. Content będzie głównie meblowy, ponieważ jest to moje ulubione hobby, co robię po pracy zawodowej. Ale może kiedyś się pojawią jakieś elementy budownictwa. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnego odcinka.